Canon kontra Nikon, który system wybrać? I tutaj taka walka, myślę, że bardziej zawsze była Canon Sony, ale nie ma co ukrywać, że Nikon obecnie, jeśli chodzi o bezlusterkowce, mocno nadrobił, bo w świecie lustrzanek było tak, że Nikon zawsze miał troszkę lepszy autofokus, Canon troszkę gorzej wypadał, nie był ten autofokus tak szybki, tam zazwyczaj był ten środkowy punkt tylko dobry, te boczne już tak o sobie radziły, więc dużo kanonowców, jak się zobaczy z lustrzanką, to oni często przekadrowują, czyli naciskają spust, blokują i przekadrowują z tego środkowego punktu, szczególnie jak pracują na obiektywach 1.4. W świecie lustrzanek bezlusterkowców to się już troszkę zmieniło, pod względem takim, że wszyscy producenci mają świetny autofokus, czy to Sony, Canon, czy Nikon. I nie ma co ukrywać, że Nikon był troszkę najbardziej z tyłu, aż do momentu, jak pojawił się Nikon Z9, Z8, ZF i Nikon Z6 III, który niedawno miał tam swoją premierę. I tu wygląda tak sytuacja, że tak naprawdę Nikon i Canon bardzo mają zbliżone, jeśli chodzi o dostępność tutaj tych oryginalnych obiektywów, chociaż jakby Nikon poszedł troszkę inną drogą. I w Nikonie jest troszkę takie zamotanie, bo obiektywy 1.8, na przykład 35, 50 są droższe niż obiektywy 1.4 tego producenta. I ta seria 1.4 tych obiektywów 35, 50 to była taka tania alternatywa. Za czasów lustrzanek tak było, że te obiektywy 1.4 nie były jakimiś takimi genialnymi obiektywami. Tutaj jakby prym na przykład w Canonie miały te obiektywy 1.2, ale one były takimi w miarę, te ceny były przystępne. I Nikon zrobił coś takiego, że te obiektywy 1.4, które teraz wypuścił, tą serię, to jest taki obiektyw, że jest ok, daje nam to światło 1.4, ale nie jest on jakoś super ostry. Ten bokeh też nie jest taki zbyt genialny. Miałem ostatnio na testach 35 1.4 i 1.8 i wersję 1.8, to jest ta linia S, dają nam to, że one są po pierwsze ostre w całym kadrze, czyli jakby ta ostrość jest od środka do brzegu, są ostrzejsze, mają szybszy autofokus, pewniejszy autofokus i mają lepsze powłoki, czyli te wszystkie bliki czy coś po prostu lepiej są zniwelowane. Znowuż w Canonie jest tak, że ta seria 1.4 jest dużo, dużo droższa od wersji 1.8. I na przykład wersja 1.8 w Canonie jest dużo gorsza, dużo słabsza. Więc na przykład ja mam doświadczenia, bo teraz fotografuję na Canonie i ponieważ byłem i w systemie Nikona, i w systemie Sony, to mam porównanie i uważam, że 1.8 seria w Canonie jest najsłabszą serią obiektywów wśród wszystkich producentów. Więc tu wydaje mi się, że Nikon tą serią 1.8 naprawdę daje świetną, genialną podstawę do fotografowania. Nie mówiąc o tym, że w Nikonie mamy też dostępność Viltroxa i Tamrona, bo Nikon tutaj nawiązał współpracę, jeśli chodzi o Tamrona, więc część obiektywów jest w ogóle pod marką Nikkor, czyli nikonowską, mimo że to jest obiektyw Tamrona tak naprawdę jak 17-35, 70-180, 28-75. Viltrox też sporo obiektywów wypuszcza, czy tam szczególnie bardziej pod tą mniejszą matrycę, ale też jest taki obiektyw jak 85 1.8, więc też te obiektywy się zaczynają tutaj pojawiać pod pełną klatkę. Oczywiście tutaj podejrzewam, że też pewnie jakieś umowy między producentami, no bo nie ma co ukrywać, że każdy producent chce zarabiać. Akurat jedynie Sony ma otwarte to swoje mocowanie, ale Jeśli chodzi o Canona i Nikona, no to Nikon ma większy wybór obiektywów, takich też nazwijmy troszkę budżetowych, bo Canon blokuje wszystkich producentów, jedynie do tych mniejszych matryc dał możliwość tutaj Sigmie i Tamronowi udostępniać obiektywy, czyli w tym przypadku tutaj obiektywy do matryc APS-C, czyli tych mniejszych, czyli do Canona to jest R7, R100, R10, R50. Do tych aparatów jest możliwość użycia właśnie tych obiektywów. Do pełnej klatki niestety nie, więc w tym przypadku wydaje mi się, że Nikon wygrywa. Jeśli chodzi o autofokus, no dalej według mnie Canon ma lepszy, ale Nikon jest już tuż, tuż. Czasem się troszkę gubi przy śledzeniu oka, gdzieś tam czasem za wolno troszkę reaguje. Wydaje mi się, że Canon jest szybszy nawet z wolnymi obiektywami. Canon według mnie jest bardziej taki przyklejony do obiektu, ale Nikon naprawdę ma tutaj bardzo dobre parametry. W Nikonie brakuje mi z tyłu tego pokrętła do trzeciego, do ustawiania różnych parametrów i w Sony jest, i w Canonie jest, dlatego gdzieś tutaj mam z tyłu głowy, że jednak wydaje mi się, że to rozwiązanie jest dużo lepsze. Co do ergonomii, tu każdy ma swoje upodobania. Co lubię w Nikonie, to jest to, że pod spustem mamy przełącznik on-off, w Canonie ten przełącznik wędruje. Czasem jest z lewej strony, czasem jest u dołu, czasem teraz jest u góry, gdzieś bliżej tego spustu, ale dalej to nie jest przy spuście, więc uważam, że to rozwiązanie w Nikonie jest dużo, dużo lepsze, szybciej się dzięki temu aparat uruchamia, nie trzeba jakby myśleć, bo w Nikonie zawsze, nieważne jaki model, zawsze jest w tym samym miejscu, a w Canonie on wędruje, więc to też jest, trzeba na to patrzeć, że Nikon jakby jest bardziej konsekwentny w tych rzeczach. Te korpusy są bardzo zbliżone, jeśli chodzi o Nikona Z8, Z9, ten wygląd jakby samego korpusu Pro jest naprawdę tutaj bardzo porównywalny. No i teraz ta Z6 trójka, no i fajny aparat retro ZF, jeśli szukamy tutaj aparatów jakby pełnoklatkowych. Oczywiście Nikon też ma tutaj serię niepełnoklatkową, teraz wyszła nowa Z50 dwójka Mark II, więc też jeśli ktoś szuka, no to w połączeniu z Viltroxami f1.2, no genialne też narzędzie. Ja bardziej skupiam się na aparatach pełnoklatkowych, bo fotografuję pełnoklatkowymi jakoś. Jak wracam do tych aparatów z matrycą mniejszą, no to ten bokeh nie do końca mi leży, ale to jest oczywiście kwestia preferencji, więc ja skupiam się w moich tutaj porównaniach bardziej na tych obiektywach, aparatach do tej matrycy pełnoklatkowej, bo zazwyczaj jest tak, że większość fotografów gdzieś tam jednak marzy o tej pełnej klatce i dąży do tego, żeby na tą pełną klatkę się przesiąść. Więc pod tym kątem Nikon na pewno wygrywa. Jeśli chodzi o baterię, wydaje mi się, że jest to porównywalnie, chociaż Canon bardziej rozwija te baterie. Nie ma co ukrywać, że też w niektórych korpusach troszkę kombinuje teraz do nowego R5 Mark II. Trzeba kupić nowszy akumulator, bo te starsze też działają, ale nie wszystkie funkcje, więc Canon lubi gdzieś to tam czasem coś namieszać z tą funkcjonalnością. W Nikonie na razie się z tym nie spotkałem. Nikon się trzyma długo tej baterii, którą obecnie mamy. Jakość wyświetlacza czy jakość wizjera naprawdę jest świetna w obydwu. Wydaje mi się, że tu akurat chyba Nikon ma lekką przewagę. Samo menu osobiście wolę z Canona, ale Nikon naprawdę też ma dosyć logiczne, też możemy stworzyć moje menu, więc z tym akurat nie ma problemu. Sama obsługa aparatu też jest bardzo wygodna. Tak jak wspominałem, mi najbardziej brakuje tego trzeciego kółka, że jednak w Canonie to ma przewagę. Teraz kwestia zastanowienia się, jakich obiektywów potrzebujemy, bo Nikon ma obiektywy 1.2, Canon również ma te obiektywy 1.2, tylko minusem tych obiektywów Nikona jest to, że one są bardzo duże, więc to też trzeba się z tym liczyć, więc jeśli szukamy takiego kompromisu, no to Canon wydaje mi się, że te obiektywy ma troszkę mniejsze, bardziej takie zbite, ale znowuż Nikona obiektywy są dużo szybsze, jeśli chodzi o autofokus i też jeśli chodzi o ostrość, wydaje mi się, że tutaj nikonowskie mają przewagę. No ale Canon teraz wypuścił tą serię 1.4, czyli 24, 50 i też 35 1.4, ale one będą dużo lepszymi obiektywami niż to, co oferuje Nikon, bo Nikon, tak jak mówię, poszedł troszkę inną drogą i stworzył takie budżetowe, nazwijmy, obiektywy 1.4, które mają być dla każdego. No ale ta jakość nie jest taka, jak byśmy oczekiwali od obiektywu, że one nie są obiektywami premium. Prawdopodobnie Nikon pewnie kiedyś wypuści takie obiektywy, ale na razie mamy jakby ta linia 1.8 jest i 1.2 tą linią taką topową, więc jeśli zależy nam na jakości, wybrałbym w Nikonie te obiektywy 1.8 albo 1.2, w Canonie raczej tą serię 1.4, bo ta seria 1.8 według mnie nie jest tak super jak u innych producentów. Teraz kwestia przemyślenia, jaki mamy budżet, bo wydaje mi się, że Canon będzie droższym systemem, bo w Nikonie mamy dostępność obiektywów Tamrona. I to robi robotę, jeśli szukamy zoomów, bo Tamron bardziej tutaj skupił się na obiektywach typu zoom, jak 17-35, 28-75 czy 70-180. To są takie, nazwijmy, tańsze zamienniki dla obiektywów Nikona, gdzie na przykład jakbyśmy chcieli kupić 24-70 f2.8 od Nikona, to on będzie dużo, dużo droższy niż ten 28-75, który ma tutaj we współpracy z Tamronem, więc też trzeba na to patrzeć, więc ogólnie obydwa systemy są bardzo udane, ale jeśli jakby koszty nie grają roli, myślę, że kierowałbym się ku Canonowi. Jeśli te koszty gdzieś tam odgrywają i mamy też jakiś sentyment do Nikona albo dużo naszych znajomych ma Nikona, wybrałbym Nikona. Tutaj patrząc właśnie na Nikona Z6 III czy Z8, naprawdę są to świetne aparaty, więc też ta innowacja jest spora, też sporo tutaj Nikon aktualizacji robi. Wydaje mi się, że troszkę więcej funkcjonalności dodaje niż Canon. Canon bardziej poprawia błędy, które gdzieś tam się pojawiają, czy jakieś tam naprawia bardziej te funkcje, niż jakby dodaje nowe funkcjonalności. A w Nikonie to widać, że jakby inżynierowie na tym pracują, więc nie jest tak, że zostawiają swoich tutaj użytkowników, tylko gdzieś tam jednak dodają nowe, nowe funkcje, które mogą się nam, fotografom, przydać. Daj znać, co ty o tym myślisz, w którą stronę ty się jakby tutaj bardziej kierujesz, czy właśnie do Canona, czy do Nikona. W opisie i w pierwszym komentarzu można znaleźć link do kwestionariusza ślubnego, jeśli planujesz fotografować śluby albo już fotografujesz śluby, chcesz mieć lepszy kontakt ze swoimi parami podczas zlecenia, to polecam pobrać ten darmowy kwestionariusz, a tutaj zapraszam do kolejnego filmu, który cię zainteresuje.